Nieczygłomski Rudolf, służący hotelowy, lat szesnaście, poległ trzeciego listopada. Marcin Buczyński, były legionista, lat czterdzieści dwa, żonaty. Należał do tych pierwszych, którzy chwycili za broń, aby najazd hajdamacki odeprzeć. Zmarł z ran otrzymanych czwartego listopada. Antoni Humiński, lat dwadzieścia dwa, ciężko ranny, zmarł piątego listopada. Granat Władysław, podchorąży Legionów, lat dwadzieścia dwa, brał udział w pierwszych potyczkach z Ukraińcami. Został zabity w skrytobójczy sposób przez popa ruskiego. Katarzyna Olchowicz zmarła od postrzału dziewiątego listopada. Stanisław Celnik, podchorąży, walczył na odcinku Góra Stracenia i poległ w obronie Lwowa. Sikówka Maria zmarła szóstego listopada.
Lucjan Wilhelm Haluza, lat szesnaście. Dnia trzydziestego pierwszego października uciekł z domu. Służbę pełnił w kompanii kularkowskiej. Dnia piątego listopada, dostawszy się w ogień karabinów maszynowych, ciężko ranny, umarł. Stanisław Burjan, lat pięćdziesiąt sześć, inżynier, rodem z Krakowa, porucznik, ochotnik, zmarł.
Z chwilą otrzymania wiadomości o zamachu ukraińskim, generał Rozwadowski, znający dobrze Ukraińców, opracował plan odsieczy.
Wykonamy dwa uderzenia. Z północy od Lublina przez Rawę Ruską i z zachodu, z Krakowa przez Przemyśl.
Zjawił się potem osobiście w Krakowie, gdzie prowadził rozmowy w tym kierunku, ale gdy wrócił do Warszawy, zastał warunki gruntownie zmienione. Upadek gabinetu Świerzyńskiego, rozbrojenie Niemców, powrót Piłsudskiego i objęcie przezeń władztwa wojskowego i cywilnego. Wielkie plany z odsieczą poszły w kąt daleki. Znajdującemu się na ten czas w Krakowie porucznikowi Stecowi komenda odmówiła udzielenia samolotu, by ten mógł wrócić. Udał się więc wprost na lotnisko tamtejsze, gdzie zbuntował czterech lotników, którzy na trzech aparatach razem z nim udali się do Lwowa. Przyleciał razem z nimi i pułkownik Władysław Sikorski. O ile Rusini mieli przewagę liczebną, więcej armat i ciężkiego sprzętu, my bezsprzecznie dominowaliśmy w powietrzu.
Masz, przyszyłam ci orzełka.
Dzięki. Ta i co, jak wyglądam?
Prawie jak żołnierz.
Ta.
Co robisz?
Daj pyska.
Chyba zwariowałeś. Wstydzę się.
No daj.
Ej, głupek jesteś.
No to co? Ty też.
Ua!
Wariacie!
Powinnaś zobaczyć swoją minę.
O człowieku, aleś ty brzydal teraz jesteś.
Taj oj, ładno mi Żydzi gębę zrobili, co?
A propos Żydów.
Ależ panie komendancie, panie komendancie, toż to musiał być wypadek. My tylko swoich ulic bronim, nasza milicja neutralna, a przecież i życzliwa, aj waj, musiał być wypadek.
Kręcisz pan. Patrole oddziału Abrahama ostrzeliwane są z okien każdego dnia. Wasza milicja i ludność wspierają Rusinów informacją i ogniem. Szkalujecie nas w swoich gazetach i oskarżacie o wydumane pogromy.
Ależ gdzie my z Rusinami, panie komendancie? Toż pamiętamy, jak nas za Chmielnickiego rżnęli. My nie strzelali do wojska polskiego, tylko do ludzi, którychśmy mieli za bandytów. A wszystko ajsygit.
Pierwszym krokiem rewolucji robotniczej jest podniesienie się proletariatu na stanowisko klasy panującej, czyli wywalczenie demokracji.
Gdzie ja go?
Proletariat zużytkuje swoją władzę polityczną w tym kierunku, że stopniowo wyrywać będzie z rąk burżuazji kapitał, że narzędzia pracy scentralizuje w ręku państwa.
Gdzie jesteś?
Początkowo może to być osiągnięte jedynie przez despotyczne napady na prawo własności i burżuazyjne warunki produkcji.
Poszedł stąd! Już! Ta. A wy co? Bolszewika słuchacie? Wstydźcie się. To wszystko, co mam.
Z czym mi tu, panie? Aj, mało, to za mało.
Zejdź pan z ceny.
Trudne, niepewne czasy. Nie mogę, nie mogę.
No nie bądź Żyd.
Za mało. Pokażcie mi lepiej ten zegarek, o którym mówiliście.
Cacko jak ta lala.
Ajaj, tandeta, barachło. Tania podróbka, zarysowany, stary. Wezmę go. Ale dorzućcie jeszcze karabin.
Nie dam ci broni.
To kurtkę dorzućcie, niech stracę. I buty.
Piekło cię pochłonie, lichwiarzu. Kasia! Ała, za co?
Dlaczego mi nie powiedziałeś, że się żenisz?
Skąd wiesz?
Więc to prawda. Robert mi powiedział, że na pierścionek chciałeś pieniądze pożyczyć. Czemu mi nie powiedziałeś?
Wiedziałem. Nie dość, że skąpiec, to i mytka z niego.
Lepiej mi mów, z kimś ty się żenisz. Na zychir z Alinką z Kliparowa. I co? Zgodziła ci?
Kasia, ja tobie chciałem ten pierścionek kupić.
To, to, to ty mi chciałeś kupić?
Chciałem, ale mi handełes nie sprzydał. Chłopaki na drągu mieli taniej, ale juchcony pierściunek zaręczynowy nie wypada.
Słyszysz ty to, co ja?
Kacaraba zwykły.
Co by ty kot robił? Kici, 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 kici. Co?
Ani drgnij. Ktoś ty?
Yy, Lwowiak.
Polak?
Ormianin, ale przecie i polski.
Dobrze. Wybaczcie, wszyscy macie takie same mundury.
Coraz więcej ochotników przedzierała się do Lwowa na pomoc.
A ty kto?
My.
Polacy z całego kraju aż rwali się do walki.
My z Bytomia. Przyszliśmy na odsiecz.
Z Bytomia? Jak się tu dostaliście?
My się wszędzie dostaniemy.
W samym Lwowie również zgłaszali się nowi ochotnicy.
Nazwisko.
Andrzej Babinicz, panie generale.
To nie generał, to tylko lekarz polowy.
Wiek.
siedemnaście lat, panie kapralu.
Nie kłamiesz?
Tak jest, obywatelu komendancie. Jak wujcia kocham.
Armia nasza, choć nieliczna, wciąż wzrastała w siłę. Aleksandra Zagórska utworzyła Ochotniczą Ligę Kobiet. Mieliśmy szwadron kawalerii wilków, a nawet oddział głuchoniemych.
Biegiem!
Żyję!
Nic ci nie jest?
Wszystko gra.
Krwawisz.
W łepetę oberwałem? Jezu Chryste!
Nie wiedziałam, że jesteś wierzący.
Ja też nie. Kasia, ożeńmy się jak najszybciej. Następnym razem mogą trafić celniej. Co będzie ze mnie za mąż, jak będę martwy?
Dobra. Ale najpierw musisz się wyspowiadać i wykąpać. Gotowy?
Ta, idź se, nie podsłuchuj.
Janek! Pożycz mi ancuk.
Joj, a po co ci?
Haj tam się, brachu.
Z Alinką?
Nie, z Kasią. Będziesz świadkiem? Zwolnił nas porucznik ze służby na ten dzień. Niewielu naszych przyjaciół było tam z nami, gdy braliśmy ślub. Wszyscy zostali na posterunku pod bronią. W tej chwili byliśmy parą najszczęśliwszych ludzi na świecie. Ukraińcy ostrzelali nas w drodze powrotnej z kościoła.
Panie poruczniku, dużo tego nie ma. Od taksy tylko gulnimy, po łycku, na rozgrzanie, zdrowie młodej pary. Chłopaki! Pan porucznik się zgodził!
Góra Stracenia była szczególnym odcinkiem. Centralne położenie wystawiało nas na ciągłe ataki wroga. Huraganowy ogień karabinów maszynowych i ostrzał artyleryjski z wysokiego zamku nie ustawały nawet na chwilę. W całej naczelnej komendzie i sztabie ukraińskim językiem urzędowym od kilku dni był język niemiecki. Zmiana ta oznaczała dla nas większą planowość i systematyczność działań nieprzyjaciela. Spontaniczne akcje zastąpiła walka pozycyjna, w tym rozdzielonym frontem niemal na pół mieście. Cytadela była jednym z ważniejszych punktów, w którym wróg stawiał najzacieklejszy opór. Niejeden szturm złamał się na wysokich stokach i grubych murach twierdzy. Nie widział świat takiej wojny. Pozycje polskie i ukraińskie nie były oddalone od siebie o więcej niż kilkadziesiąt metrów. Gdy udało się przejąć jedną kamienicę, przeciwnik zajmował tą po przeciwnej stronie ulicy, bądź walczyliśmy zgoła o każde piętro. Kula wystrzelona z jednego frontu raniła walczących na innym odcinku.
Walki stawały się coraz brutalniejsze, coraz częściej dochodziło do krwawych starć na noże, bagnety, a nawet na pięści czy zęby.
Poddaj się. Jesteś otoczony.
Wielu dobrych żołnierzy poległo, broniąc nie mających większego znaczenia strategicznego pozycji. Lwowiacy nie lubią się cofać. Tak sobie wyobrażałaś naszą podróż poślubną?
Nie marudź. Przynajmniej nikt w nas nie szczylo.
Wciąż czekaliśmy na odsiecz, która nie przychodziła. Tymczasem do Lwowa nadal napływały kolejne oddziały ukraińskie.
No chodź, nie bój się. Chodź, chodź. Dobry piesek. Przepraszam.
Zwariowałeś, człowieku? Po coś go zabił? Co on ci zrobił?
To co? Myślisz, że dla przyjemności? Wy tu walczycie, a jeść nie ma czego. Mają dzieci z głodu umrzeć.
Jednym z najtragiczniejszych epizodów wojny był nieudany atak na budynek Sejmu. Żołnierze nasi wpadli pod huraganowy ogień karabinów maszynowych. Szturm zamienił się w rzeź.
Nie mam broni. Zabiorę tylko rannych. Nie strzelajcie! Wasi też tu leżą.
Bandyci!
Do patroli sanitarnych Ukraińcy strzelali. Na proponowane lokalne zawieszenie broni celem pozbierania rannych i zabitych nie zgodzili się. Jeszcze przez kilka dni dręczyły nas jęki rannych, które stamtąd dochodziły.
W dzień deszczowy i ponury z cytadeli idą z góry szeregami lwowskie dzieci idą tułać się po świecie.
Mamo! O, mamo!
Hej, koledzy, dajcie ręce, może was nie ujrzę więcej. Może uda się, że powrócę znów i zobaczę miasto Lwów. Może uda się, że powrócę znów i zobaczę miasto Lwów.
Nie śpisz?
Ta, nie mogę zasnąć przez to chrapanie.
Chrapanie ci przeszkodza, ani walenie za oknem.
Do walenia można się przyzwyczaić. Co tak się na mnie kichasz?